Trochę się dziwię naszym braciom protestantom, że krytykują nas za to, że oddajemy taki wielki szacunek Matce Najświętszej. Ale kiedy otworzymy jedenasty rozdział Księgi Apokalipsy, Księgi Natchnionej, pokazujący kosmiczną walkę dobra i zła, i kiedy czytamy tam, że oto wielki znak ukazał się na niebie, i kiedy w tym opisie tego znaku widzimy niewiastę, która jest skonfrontowana z, ze smokiem, który został opisany bardzo detalicznie, którego ogon zmiata trzecią część gwiazd, i zobaczymy tę konfrontację niewiasty, to rozumiemy, dlaczego tak bardzo taką dużą, wielką rolę przypisujemy Matce Bożej w całej historii zbawienia. Oczywiście tym, który pokonał smoka, jest Jezus Chrystus, to dzieciątko, które smok miał pożreć, ale tą, która przyniosła światu właśnie Zbawiciela, jest Matka Najświętsza. I dlatego nazywamy ją Matką Bożą, nazywamy ją Theotokos, nazywamy tą, która bardzo mocno zasłużyła się w dziejach świata i ją po prostu czcimy.